Ant-Man i Osa, Kwantomania, czy Ant-Man and the Wasp Quantumania zapowiadało się na nader ciekawy projekt. No bo z jednej strony mowa tu o trzecim filmie z cyklu Ant-Man lub drugim z cyklu Ant-Man i Osa, przepraszam, ten polski tytuł jest tak zły, że będę go z premedytacją używał, które nigdy nie były i nie miały być jakimiś sztandarowymi pozycjami w filmowym uniwersum Marvela, raczej tymi niezobowiązującymi historiami na małą, haha, skalę o superbohaterze przegrywie, który umie co najwyżej zmienić swój rozmiar, pogadać z mrówkami, ewentualnie coś ukraść i tyle. Jedynka była całkiem fajnym komediowym heist movie z elementami science fiction, dwójka no nie wyszła zbyt dobrze, ale też raczej kręciła się przede wszystkim wokół komediowego talentu Paula Rudda i rodzinnych perypetii jego bohatera. Quantumania jednak od razu profilowana jest jako coś zgoła innego. W końcu otwiera ona piątą fazę M C U. Antagonistą jest tu Kang Zdobywca, Kang the Conqueror, którego imię znajdziemy choćby w tytule zapowiadanej kolejnej odsłony Avengers. A zwiastun już dawał jasno do zrozumienia, że to nie będzie po prostu superbohaterska komedyjka na małą skalę. To będzie widowisko, wielka wyprawa do dziwnego, obcego świata z dużą stawką i trudnymi wyborami dla bohaterów. Ba, wielu fanów zaczęło nawet spekulować, czy to nie będzie koniec drogi dla Scotta Langa, no bo gdzie tu facet od gadania z mrówkami w starciu z jednym z największych komiksowych złoczyńców Marvela. Quantumania miała być też, przynajmniej w moich oczach, prawdziwym sprawdzianem dla reżysera tego filmu Peytona Reeda. Ten zrobił świetną robotę przy jedynce, ale mimo wszystko przejął wtedy częściowo gotowy projekt po Edgarze Wrighcie. Kompletnie poległ natomiast przy dwójce, ale mimo wszystko tamten film tkwił w pozycji typowego filera czy przerywnika między dwiema odsłonami Avengers. Przy trzeciej odsłonie Reed mógł pracować od początku, miał do dyspozycji już ustanowione postacie i koncepty, na dodatek mógł puścić wodze fantazji i pokazać swoją kreatywność czy swoją wizję, kreując ten nowy, dziwny świat praktycznie od zera. Tutaj już nie było miejsca na wymówki, trzeba było się pokazać od jak najlepszej strony. No i Reed pokazał, pokazał, że nie tylko nie nadawał się do tej roboty i tą trójkę powinien robić ktoś inny, ale był też dodatkowo wyjątkowo uprzejmy, by w ramach tego jednego filmu wskazać nam wszystkie największe problemy trawiące M C U obecnie, bo Ant-Man i Osa, Quantumania jest doskonałym przykładem praktycznie każdego z nich. Quantumania jest filmem, który powinien zachwycić widza tym, co widzi na ekranie. Tak jak wspomniałem, to powinno być widowisko, pokazujące nam bogaty wizualnie świat, gdzie na każdym kroku powinno być coś, na czym można zawiesić oko.
Osobiście uwielbiam oglądać materiały zza kulis takich produkcji, gdzie reżyserzy opowiadają z przejęciem, jak wymyślili sobie to, co chcieli pokazać na ekranie i dlaczego poszli tą, a nie inną drogą i w jaki sposób ją zrealizowali. Oczywiście znam na pamięć takie materiały z planu Aquamana czy Guardians of the Galaxy, ale nawet na przykład nie przepadając za filmową adaptacją Duny, bardzo miło słucha mi się, jak reżyser filmu tłumaczy, czemu ów film wygląda tak, a nie inaczej. Naprawdę doceniam to, gdy za tym, co widzimy na ekranie, stoi jakiś pomysł, drobiazgowo potem realizowany. Nie wiem, jak to wyglądało w przypadku Kwantomanii, ale absolutnie nie wierzę, by Peyton Reed miał jakąkolwiek wizję tego, jak powinien prezentować się Quantum Realm i jego mieszkańcy. Albo by stał za tym jakiś konkretny pomysł, czy jakieś konkretne inspiracje. Ten świat, w którym swoją drogą spędzamy większość całej historii, przypomina po prostu śmietnik, na którym znalazło się absolutnie wszystko bez ładu i składu, a co gorsza bez żadnego stylu czy pomysłu. Niektóre sceny wyglądają jak odpustowe Gwiezdne Wojny, inne jak coś, co wyplułaby sztuczna inteligencja na polecenie pokazania nam generycznej scenerii science fiction z filmu Marvela, a jeszcze inne jak coś, co zwymiotowałby ktoś, kto najadł się za dużo brokatu. Najlepiej się to ogląda, gdy film dopiero przedstawia nam niektórych mieszkańców Quantum Realm, a ci bywają naprawdę osobliwi. Niestety niedługo potem okazuje się, że w większości przypadków nic z tych charakterystycznych cech nie gra potem żadnej roli. Ot, wyglądają dziwnie i tyle, po prostu nikt sobie nie zadał trudu, dlaczego tak wyglądają, albo co to może wnieść do historii, co dzięki temu możemy zrobić. Wyłączając postać Weba, którego ten zarzut się nie tyczy, bowiem przynajmniej tutaj ktoś wymyślił zabawny sposób, jak rozwiązać problem komunikacji w różnych językach. Brawo, tego typu rzeczy chciałbym więcej. Oczywiście mówiąc o braku stylu, już nawet nie wspominam o zdjęciach, czy reżyserii, czy montażu, bo tutaj od dawna mamy kompletną stagnację. I to wszystko to jest wbrew pozorom ogromny problem M C U. Osobiście miałem nadzieję, że po sukcesie Guardians of the Galaxy czy Thor Ragnarok będzie jeszcze więcej takich filmów mających na siebie jakiś konkretny pomysł, jeśli chodzi o stylistykę. W końcu jest tak wiele źródeł inspiracji, z których można czerpać, od innych filmów po komiksy. Tymczasem albo te filmy robią wyrobnicy bez żadnego stylu, jak Peyton Reed właśnie, albo nawet jeśli uda się Marvelowi zaangażować do swoich produkcji ludzi, którzy chcą robić coś unikatowego i innego, jak Chloe Zhao czy Adil Bilal, to koniec końców całość i tak sprowadzi się ostatecznie do tego płaskiego, przezroczystego stylu produkcji M C U, jaki dobrze już niestety znamy. Ant-Man i Osa Kwantomania to film wyjątkowo bogaty w efekty specjalne. W końcu trzeba było wygenerować od zera kompletnie inny, obcy świat, do tego zamieszkany przez najróżniejsze istoty o wszelkich możliwych kształtach i rozmiarach. To naprawdę ogromny projekt, który z jednej strony powinien zostać porządnie przemyślany i skonceptualizowany. O tym był punkt poprzedni, ale też zrealizowany w taki sposób, by jak najlepiej wykorzystać technologiczne możliwości, zapewniając ludziom od V F X odpowiednio dużo czasu, by ci mogli dobrze wykonać swoją robotę, nie martwiąc się o jakieś zmiany na ostatnią chwilę. Tak to przynajmniej powinno wyglądać, ale dzięki ludziom z tej niedocenianej branży wiemy doskonale, że Marvel działa na kompletnie innych zasadach, nie finalizując praktycznie niczego i wprowadzając zmiany w locie na szybko, co oczywiście kosztuje czas i pieniądze. Zastanawialiście się, dlaczego filmy Marvela wyglądają jak gówno, a kosztują po dwieście do dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów? A no właśnie dlatego, że przy ich produkcji nic nie jest dopięte na ostatni guzik. I do dziś bawią mnie tragikomiczne historie o pracy nad Endgame, gdzie ludziom pracującym na przykład nad scenami podróży w czasie nie dano nawet koncept artów, jak mają wyglądać kostiumy bohaterów, bo tych koncept artów jeszcze nikt nawet nie zrobił. Nie pomaga oczywiście tempo wydawania kolejnych seriali i filmów, sprawiające, że czasu na dopracowanie filmu jest jeszcze mniej. I znowu, nie wiem jak to było w przypadku tego nowego Ant-Mana, ale praktycznie cały film wygląda jak średniej jakości cutscenka z gry na PlayStation trzy. Praktycznie każda scena w Quantum Realm prezentuje się jak te scenki z nowszych recenzji Nostalgia Critica. No nie ma tu żadnego zaczepienia o cokolwiek namacalnego. Są tu sekwencje, gdzie na ekranie jest po prostu jeden wielki C G I szum. I co gorsza, one trwają i trwają i trwają, a ja autentycznie musiałem walczyć ze sobą, żeby nie odpłynąć myślami do czegoś bardziej angażującego, na przykład myśleniu o tym, że muszę zmyć naczynia, jak wrócę do domu. Te wszystkie memy o tym, jak Kwantomania zaskakująco bardzo przypomina Rekina i Lawę, przygodę w trzy D, są naprawdę blisko prawdy, nieironicznie. Tylko że ten drugi film to produkcja dla dzieci Roberta Rodrigueza, nakręcona chałupniczymi metodami za śmieszne pieniądze tylko dlatego, że Rodriguez chciał zrobić coś razem ze swoimi dzieciakami i rodziną, a nie superprodukcja robiona za pieniądze największego koncernu rozrywkowego na świecie. Jest jeszcze jedna rzecz różniąca Quantumanię od Rekina i Lawy. Ten drugi film nigdy nie udawał, że jest czymś innym niż głupią, ale bezpretensjonalną historyjką przygodową w ramach lekkiego filmu dla dzieciaków. Nowy Ant-Man natomiast nie ma zielonego pojęcia, czym chce w zasadzie być. Z jednej strony jest tu cała masa humoru i to momentami naprawdę na poziomie. Zaśmiałem się nieraz. Do tego film pełen jest dziwacznych postaci, głupich, absurdalnych pomysłów, których nie potrafię nie kochać. Jest na przykład Modok, który w tej wersji jest tak durnym pomysłem, że autentycznie mnie jego pojawienie się na ekranie zwyczajnie bawiło. I to tak zupełnie szczerze. No, bezpretensjonalne komiksowe głupotki zawsze są mile widziane w moim filmie z Człowiekiem Mrówką. I nawet fakt, że Modok wyglądał równie głupio, co po prostu źle, <laughs> dodawał mu uroku, no bo pasowało to do konwencji. Ale jednocześnie nowy Ant-Man próbuje też być poważny i podnosić stawkę, co sprowadza się do postaci Kanga, który zapowiadany jako wielki przeciwnik na poziomie Avengers, grany jest właśnie tak, stuprocentowo serio i zacięciem godnym aktora grającego w adaptacji Szekspira. Co niestety w całej tej otoczce kompletnie nie działa i tak boleśnie pozbawiony samoświadomości villain. Na tle tego całego durnego bullshitu, jaki dzieje się w tym filmie, wypada przez to kuriozalnie. Kiedy tak totalnie na serio grozi co chwilę wszystkim palcem i z poczuciem wyższości patrzy przez szybę na to, jak człowiek mrówka niszczy mu imperium. Wydaje się jakby z innej bajki. To znaczy, żebyśmy mieli jasność, Modok sam w sobie jest okej w takim wydaniu. I w ten sposób wykreowany Kang sam w sobie też jest okej jako traktujący się serio antagonista. Ale kiedy dostajesz scenę, kiedy ten ponoć groźny i bezwzględny, okrutny tyran, odnośnie którego należy czuć respekt, przeprowadza eksperymenty na wielkiej głowie z małymi nóżkami i ubiera ją w absurdalny komiksowy kostium, zasłaniając jednocześnie tym samym jego mikroskopijne pośladki, co też widzimy w tym filmie, to mimo wszystko czuję pewien dysonans. Zwyczajnie trudno traktować tego chłopa i jego groźby poważnie. Ant-Man i Osa Kwantomania działa całkiem nieźle, kiedy pod uwagę weźmiemy pojedyncze scenki, gdzie bohaterowie mogą powymieniać całkiem zabawne dialogi, a aktorzy mogą pokazać swój komediowy timing czy umiejętności aktorskie. Sporo tego jest na początku, a kiedy dochodzi do tego też przedstawienie nam tego nowego świata i jego praw, przez co co rusz dostajemy coś nowego i nie sposób się podczas seansu nudzić. Kiedy jednak już wszystkie pionki znajdą się na planszy, okazuje się, że twórcy nie bardzo wiedzą, co z nimi zrobić i cała historia efektownie się rozłazi, a miejsce elementów historii, które powinny zostać ustanowione wcześniej, zajmują leniwe klisze i wyeksploatowane do cna schematy. Który to już raz mamy w dużym blockbusterze motyw wielkiej odsieczy przychodzącej z pomocą w decydującym momencie finału. Naprawdę nie mam pojęcia który, ale w Quantumanii jest to odhaczone nawet więcej niż raz. I nie myślcie sobie, że taka katarktyczna w zamyśle scena wywołuje właśnie taki efekt. Bo żeby tak było, musiałoby to zostać jakoś podbudowane. Taka scena musiałaby być odpowiedzią na jakiś problem zarysowany w filmie. Musiałaby być przezwyciężeniem go wręcz. Tymczasem tutaj scenariusz wyciąga sobie po prostu rzeczy z dupy, żeby podbić stawkę i wmówić nam, że powinno nam zależeć, mimo że nie mamy ku temu żadnych powodów. I nawet w momentach, kiedy wydaje się, że faktycznie ktoś tutaj w tym filmie ma coś do stracenia, że nagle jest jakaś stawka, jest jakaś waga decyzji, które trzeba podjąć, to film szybciutko wyprowadza nas z tego błędu. Zresztą, gdyby się nad tym zastanowić, to cała motywacja Kanga tutaj dokładnie to samo, co już dostaliśmy od jego wariantu w Lokim. Nawet jeśli charakter postaci jest nieco inny. Ogólnie cały ten film to po prostu wyjątkowo odtwórcza sklejka motywów, które widzieliśmy już milion razy, ale w lepszym wydaniu. Dawno temu było tak, że nawet jeśli dany film M C U nie był specjalnie udany, to chociaż miał coś do przekazania odnośnie głównego bohatera. Pamiętam, że od zawsze myślałem, że to duża zaleta takiego uniwersum z punktu widzenia jego twórców. No bo trafią się w ramach całego uniwersum filmy lepsze i gorsze, ale na dłuższą metę to nie szkodzi, bo ludzie i tak będą wracać dla bohaterów właśnie. Od tamtej pory sporo się jednak zmieniło i mam wrażenie, że Quantumania najlepiej pokazuje, jak bardzo gdzieś M C U ma obecnie swoich bohaterów. Scott Lang, weteran walk z Thanosem, główny bohater trzeciego filmu ze swoim pseudonimem w tytule, Najwyraźniej musi się na tym etapie nauczyć, że warto być superbohaterem i wiecie, pomagać ludziom. I tyle. To jest jego wątek, że warto pomagać. <laughs> Tylko tyle był mu w stanie napisać scenarzysta. Cała reszta bohaterów natomiast, no, jest. Poza całkiem, jak już wspomniałem wcześniej, zabawnymi dialogami, nie wnoszą do filmu w zasadzie nic. Cassie rwie się do pomagania i to tyle. Niczego się nie uczy, w żaden sposób nie zmienia się jej relacja z kimkolwiek, do nic. Hank Pym to samo, a nie, przepraszam, ten chociaż nauczył się kierować statkiem kosmicznym czy czymś w tym stylu, więc sobie stoi cały film i kieruje tym statkiem, więc hej, przynajmniej ma coś do roboty. No a potem w finale robi jeszcze za Deus Ex Machina, ale to już terytorium spoilerów, więc nie będę mówił nic więcej. W każdym razie to też nie jest w żaden sposób ustanowione, nie wynika w żaden sposób z jego wątku w tym filmie. <sighs> Janet za to ma trochę więcej czasu dla siebie i dostajemy tutaj trochę więcej jej backstory. I to nie tak, że jest to jakiś ruszający za sercem wątek w jej wydaniu. Po prostu akurat ona wydaje się mieć jakieś miejsce w tej fabule. Brawo. Wow, jestem pod wrażeniem. No i jest też Hope. Um, to tyle, co można powiedzieć o jej występie w tym filmie. Serio, jeśli w twoim filmie o tak pokręconej rodzinie jak ta ekranowa, gdzie mimo wszystko jest masa nieprzepracowanych rzeczy, które można by jakoś eksplorować w ramach scenariusza, a przynajmniej jest pretekst do tego. Jedyną postacią, która zalicza tutaj jakiś charakter arc, <laughs> jest kurwa Modok, wrzucony głównie dla beki, no to ja naprawdę nie mam pytań. Jak leniwym albo pozbawionym choćby odrobiny kreatywności trzeba być, żeby superbohaterowi na poziomie jego trzeciego filmu pisać motyw przewodni mniej więcej o tym, że wielka siła to wielka odpowiedzialność. I naprawdę dalej nikt nie ma absolutnie żadnego pomysłu na Hope i ta musi się bujać zresztą, bo wiecie, została w spadku po pierwszym filmie. Mam wrażenie, że ostatnimi czasy to norma w filmach M C U, że scenarzyści zakładają, że wystarczy, kiedy dana postać jest. Nie musi mieć wątku, nie musi mieć motywacji, często nie musi mieć charakteru ani żadnej roli w historii. Wystarczy, że będzie. Pamiętacie choćby tego potworka z Eternals kreowanego na głównego villaina? Albo występ Tobeya Maguire'a w No Way Home? Albo choćby Amerykę z Multiverse of Madness, czy Valkyrię z Love and Thunder? To wszystko są postacie z potencjałem na ciekawą ekranową historię, a w praktyce to po prostu statyści. Dokładnie jak Hope i w sumie większość głównej obsady Kwantomanii. Ant-Man i Osa, Kwantomania to niespecjalnie udane otwarcie kolejnej fazy M C U, które może co najwyżej wywołać niepokój u fanów. Jasne, może faza czwarta była średnio udana, ale Można by to usprawiedliwiać, że to był okres przejściowy. Czas startu seriali, co na pewno też wpłynęło na produkcje filmowe. Zmienił się krajobraz branży filmowej po pandemii. Trzeba było wobec tego radzić sobie z poważnymi problemami przy produkcji, do tego sporo pozycji to były jednak nowe marki, do których publika miała prawo podejść nieufnie. Z drugiej strony, jeśli sequel Thora zalicza klapę, sequel Black Panthera nawet nie ma startu do pierwszej części, jeśli chodzi o odbiór czy popularność, a teraz tak istotny dla całego uniwersum film jak Quantumania wypada naprawdę blado i nawet krytycy, którzy zwykle dawali filmom Marvela z marszu te osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent, oceniają go dużo, dużo słabiej, no to chyba wszystko wskazuje na to, że ewidentnie coś jest nie tak. Czy filmy Marvela przed Endgame były doskonałe? No jasne, że nie, ale widać było, że to uniwersum się rozwija. Ciągle starało się prezentować coś nowego, innego, posuwać historię do przodu, próbować nowych konwencji, wprowadzać nowe elementy. Nawet jeśli to wszystko odbywało się w ramach sprawdzonej formuły. Odnoszę jednak wrażenie, że po Endgame albo próby wniesienia czegoś nowego kompletnie pudłowały, albo dostawaliśmy filmy, które nawet nie próbowały, jadąc na kompletnym autopilocie, przypominając półprodukty sprzedawane w cenie pełnowartościowego odpowiednika. I moim zdaniem prędzej czy później odbije się to Marvelowi czkawką. Póki co cała nadzieja w Guardians of the Galaxy trzy. Miejmy nadzieję, że chociaż ten film nas nie zawiedzie. Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Dajcie znać, być może wam film podszedł bardziej, co wam się podobało, co wam się nie podobało. Chętnie dowiem się z komentarzy. No a ja uciekam, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.